Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Smite. Dzisiaj jesteśmy sobie na trybie Domination. Ja gram sobie Artemis i ze mną jest Bess jako Nate i Blight jako Freya.
Hej.
Siema.
Dobra, z czym by tutaj zacząć? Wezmę sobie... O, tu jest nowy tryb, w ogóle nowy sklepik. Coś mi to przypomina, a wam?
Kto idzie ze mną?
Widziałem go gdzieś kiedyś. Dobra, możemy sobie zacząć już tutaj. Jakie ja mam skille? Wezmę po kolei wszystko najpierw.
A co się dzieje w ogóle? Co, gdzie i jak?
Jedynka to jest pułapka, dobra.
Masz 3 punkty i musisz się przejąć.
A, jak Dominion.
No to jest taki Dominion, no.
Mhm.
Dobra, musiałem sobie przypomnieć skille. Jedynka to jest ok. Dwa to jest steryt taki. O, to ja zacznę stawiać pułapki. Ha. Pułapka.
To chodź do mnie.
A ja jestem koło Blithe.
O, sama.
O, coś mnie bije! <laughs> Dobry gracz. Dobra, to jest dwóch, to ja sam zostanę. Dobra, haras! Ej, czemu mnie bije? No. Jakby co, to my gramy na tej mapie drugi raz i nie bardzo wiem, o co chodzi jeszcze. To już należy do nich? Ła, zestunowali mnie. Co się teraz stało, bo nie kminie?
Nie wiem.
Mhm. Your team has lost obelisk. Oj, czy to jest obelisk na teraz? O, uważaj na niego.
Teraz ja przejęłam. Aha, mam tylko jeden.
Mhm.
No, okej.
Ej, kiedy oni je tak szybko przejęli? What? O kurde, tylko nie ten typ. First Blood.
Tak.
O. A oni wszyscy są na midzie, to możecie w sumie wygrać resztę linii. Dobra, już ktoś mnie goni. Nara. To był Odyn chyba. Dobra, recall. Tu jest chyba przy recall. Ała, dostałem stuna, co za ham. Jak on w ogóle wskoczył tutaj? Co za typ. Dobra, mam dzika wreszcie. Szybki recall. A w sumie po co mi recall, jak mogę się przejść z buta? Nie głupie.
No, tutaj dostaję expo co sekundę.
No to jest taki dominionek. Tylko trochę szalony, bo nie wiemy, o co chodzi.
Mam.
Dobra, ja chcę... O, ja chcę jak najszybciej to. Jakiś lifesteal jest potrzebny. Na dekery. Co tam się dzieje? Tam jest dwóch. O, będę chodzić jako takie wsparcie może. O, miałem zagrać właśnie w tym odcinku Kali, ale ktoś mi ją zabrał, więc będzie Artemis. Okej.
Nie ma u mnie chyba.
Aha, i to jest zasięg. Dobra, kminię mniej więcej tą mapę, ale tak tylko troszkę.
Dobra, pruję w niego, ale on niewiele sobie z tego robi. Mam takie wrażenie. Wow, dawno nie grałem AD carry w tej grze. W ogóle cześć, cześć Kenny.
No, Nate do mnie przyszła. No, przyjdzie tu ktoś?
Ej, ciężko to zabrać.
W ogóle jak to się zabiera?
Chyba trzeba to zniszczyć? Nie wiem.
Mid come on.
Z tego co widzę, to trzeba to niszczyć, ale okej. Nie wiem.
Uważajcie, Nate do was idzie.
No to świetnie.
Do kogo?
Na środek.
No ja jestem tutaj sam.
Ale co u was jest...
Dobra, ja będę bić to po prostu. Na hama.
Ale co u was jest trójka na górze?
My jesteśmy po prawej.
No ale to no.
Dobra.
To było.
Dawaj, dziku. What? Ale nas rozwalili.
Jezus.
Zabiłem kogoś, ale mnie też zabili niestety. To było szybkie.
No, tripla.
Ja po prostu coś skoczyło i wszystkich zabiło. Okej.
Thor? Znaczy... Tak, Thor, wow, to...
To była Freya. Bo ma 3-0-1. No Freya jest OP shitem chyba. Kurczę, mogłem zagrać Freją. Muszę się nią nauczyć grać. Każdą grę niszczy.
No, to jest spoko.
Ła! Dobra, jakiś tutaj sterydzik. No, zabiłem kogoś. No proszę. O nie, nie, tylko nie ten typ. O, run away. O, wszedł w moją pułapkę, wszedł w moją pułapkę.
Leć.
Dobrze, że ją postawiłem szybko za siebie. Sucker. Dobra, ile jest? Chyba trochę przegrywamy. No, 1 do 2 w punkcikach, to niedobrze. Dobra, lifesteal i idziemy oczywiście full damage. Kurczę, przeciwnicy mają chyba lepsze piki, coś mi się wydaje.
No nie.
Nie. Mają Odyna i Thora. Oni biją. To polega na tym, że generalnie z tego co widzę musicie... A ja tu postawię pułapkę. Musicie rozwalić tego golema i pojawia się chyba wtedy nasz czy coś, nie wiem. Dobra, pruję, pruję. Aha, to spoko kolej sobie po prostu wyfrunął.
No patrz, dwa <laughs> Report mid.
<laughs> Lol, to chyba ciebie czy mnie? Czy nas po prostu?
Nie wiem.
Okej.
Was.
Dobra, dzięki. Ale my wzięliśmy przynajmniej mida.
Giń! Ja zabiłem kogoś. Mamy mida, mamy mida. Udało nam się coś w tej grze.
Jej.
Tylko ja nie mam już many, goddammit.
Ja też nie mam.
No to ciekawe, jak teraz to obronimy.
Jestem z tobą.
Okej. Ale dobra, mamy golemkę. No i teraz to bronić. Jest 2-1, także...
A jest 3.
O, dzięki. Podfrunąłem sobie. Ej, no oni przecież popadają tam, mam takie wrażenie. Dobra, oddawaj dzika. Bez dzika to nie robota.
O, Freya.
O, moje ulubione champy po prostu. Ej, już tak szybko nas rozwalili? Nie mam pytań.
Tak.
No ale to też lipa, że nie miałem many niestety. O, cześć! Wyskoczył mi tutaj Thor z dupy i rozwalił mnie w sekundę.
To.
Dobra, więcej damage'a. Chcę. O, to jest dobre. Dobra, biegnę.
Mam zaraz ulta, więc luz.
Ale jest 2-1, dobrze. Cały czas idzie nam całkiem nieźle. Mamy przewagę.
Ale jakie 2-1?
No, my mamy dwie wieże. Tylko teraz tracimy tą po lewej, więc jest lipa.
Aha.
Kumasz?
Mhm. No, ja nie wybronię.
Mhm.
Jezu, jak oni szybko to przyjmują.
Wow, Freya ma damage niezły.
Freya jest OP.
To może ktoś?
My bierzemy mida, także wiesz.
O, sorry.
Aha, no to.
Ała, dzięki typie.
Zostałeś tam sam na trzech.
Okej, dam radę. Żartowałem. Ale...
Tak.
Ej, to jest za friko lewa strona, no to trzeba by to wziąć, moim zdaniem. A idę na lewą i biorę free wieżę, dokładnie, ktoś tam spamuje pingami, ma rację.
No to ja idę tam.
Ja tam idę, ja tam idę.
Aha, no dobra.
Mhm. Ej, skoro oni robią takie głupie akcje, to spoko.
Uwaga, tutaj od tyłu.
Dobra, teraz sobie...
Report me to really. What the fuck?
O, a ja sobie wziąłem tą stronkę, nikt tu się do mnie nie przyczepił. Kurczę, tylko strasznie szybko schodzę na niej z many. Nie wiem, czy tylko ja tak robię, ale... Nie fajne.
O, zrobię to coś. Cokolwiek to jest. Protection.
Tutaj nie ma pół HP, to coś. I ta... No dobra, ona się wróci, już jest dwójka.
Dobra, idę na mida.
Ja też.
Kurde, sekundę i nie ma many.
Def left, nikogo tam nie ma. Dobra, ja stąd idę.
No, idzie, idzie, idzie. To ty pójdziesz? Okej.
Oho.
Gangbang, czy co?
Idę.
Wow. Co to jest?
A, biją.
O.
Wow.
Dobra, biją mnie, uciekam. No, moja ulubiona postać. Ten typ jest tak OP shitem kiedyś był. Nie dało się z tym nic zrobić. Kiedyś się gram. Dobra. Pora na jakieś upgrade'y. Okej. Dobra, teraz mój damage powinien się jakoś wzmocnić. U 2-1 jest cały czas. Tylko zaraz nam przejmą, także to już będzie po ptaszkach. To lewa. Blight, musimy to wybronić szybko. Ej. Idź mi stąd. No już. Dobrze. O nie, no tylko nie mój ulubieniec. O, ten na ulcie sobie poleciał. Na razie. I pojawił mi się za plecami, okej.
Idę do ciebie.
Kurde, prawie go zabiłem.
Damage znikąd.
Jakbyś go jeszcze uderzył z parę razy, go z ulta wzięła.
Nie, ja muszę wycofać, nie ma opcji.
No okej.
Coś kupię ładnego? O, ten rage jest chyba okej. W następny pójdę. A i teraz wzięliśmy mida, idzie nam całkiem okej.
O, ale to coś.
Bo ciągle mamy przewagę w tych.
O, możemy teraz... O nie, kurde, już tutaj broni.
Uwaga, ktoś z tyłu chyba. Tak.
No, idzie, idzie. Oj, nie ten typ.
Czekaj, ja już... A, dobra.
Jest ktoś, przesuwamy się powoli. Kurde, jesteśmy za papierowy w tym teamie. Mam takie dziwne wrażenie.
Trochę.
No shit.
A nasi tamtą przegrali stronę.
Mam ulta jakby co.
No ja też mam.
Ja też mam.
No musimy to jak najszybciej zabrać, bo jest słabo. Bicie, bicie. Aha, ten typ sobie wyszedł po prostu. Okej. Aha, mój dzik nikogo nie złapał, bo wszyscy wyfrunęli, spoko. Weźmy tego Guardiana, rozwalmy. Okej, jest nasze.
Ja się wróciłam.
A ja jestem w powietrzu, siemanko. Dobra, nie mam many, nie mam... A, po prostu coś mnie zabije zaraz. O, wszedł w pułapkę, jej! Genialne pułapki. Noro. See ya, suckers. Ale ledwo przejęliśmy to i już stracimy. Ponad straciliśmy. Kurde, potrzebowalibyśmy tanka, bo było o wiele lepiej. No pójdę teraz może z...
Mamy Ymira.
Ja pójdę teraz z Ymirem, może coś pokombinować.
Ja też pójdę do was.
No nie wierzę, wszystko wyfruwało mi.
Ja spróbuję trzymać mida.
No, stun przyjemny. Auć. Dobra, wzięliśmy prawą.
O, serio? Oni w ogóle tankowali i sobie bili.
No.
O.
To jest urok tanka. No i znowu teraz jest słabo, bo 2 za 1. Ciągle jest 2 do 1. Ostatnio. W wieżyczkach.
Bo mają Tora. Dobra, jedziemy ich.
No. Mhm.
Ja już tam lecę. Dobra, ja jestem.
Okej.
Kali się wbiła jak hardkorowo. O! No i po prostu pięknie, pięknie, nie mogę uciec. Dobra. Dało się. A dostałem jakiegoś dupy slowa.
Okay. To
O, Tor, Tor,
Uwaga, Thor ultuje.
wskakuje.
Tor, na razie, panie Tor.
OP skok.
<laughs> No.
To jest świetne.
Nie, zobaczcie, jest 70 do 219.
Ale po co lecisz tam do końca? Już tu możesz kupować na moście.
Ale ja się healuję, nie wiem.
Ale tutaj na moście też się healuje, wiesz?
Ale ja tam lubię, tam mi się bardziej podoba.
Okay. Uważajcie, bo tam jest Thor.
Dobra, wbijamy w tego kolesia. Nie no, zobacz. On sobie wyfrunął po prostu.
A to był chyba jego ult.
Nie, on ma na ulcie wielką falę chyba.
Jak nami.
No. O, mój ulubieniec przyszedł. O, to był jego ult.
Aha, okej.
Tak mi się wydaje. Ale padł.
No.
To jest GG.
No real. Ale spróbujmy to wziąć.
Wow.
Dobra, on mnie chyba nie zabije, no bez przesady.
I idą do was i wszyscy.
Co mnie zabiło w tym momencie? Bo nie kminie.
Gdzie ta.
Chyba Freya, holy shit, coś tam.
No, no, no.
Freya. No, Freya zawsze po prostu pojawia się i mnie zabija.
Mhm. Ona ma 7-2.
Bessie, a ty masz zawsze, kupujesz sobie summoner spele i nigdy ich chyba nigdy nie korzystasz z nich.
No. Korzystam. A, to jest nasze, to chcę przejąć. Lol.
Nie, 32, 197. Dawaj, może spróbujemy lewą wziąć.
A, okej.
A, tylko tam jest Guan Yu i nie mam z nim szans. Weźmiemy to. Na pałę? Dawaj. What? Co ty robisz? Nie wiem, ale to było dobre.
Nie wiem, podrzuciłem jakoś śmiesznie.
No, podrzuciłeś go. Ej, dobra, trzy są nasze. I teraz def. I mamy szansę to wygrać.
Poczekaj na Tora.
No, zaraz Thor wleci. Wup, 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 nie żyjemy. A, już tam biorą tamtą mańkę. Zostaniesz sam, a ja pójdę pomagać tam.
Ja pomogę tutaj nam idzie.
Mhm, ja tam idę też. Tylko od dupy strony mam takie dziwne wrażenie.
Oho, już ginę.
Nie, nie giń.
Lol, zabiłem kogoś, ja. Ej, dobrze, dobrze jest. O nie, tylko nie ten ziomek. Ja tu mu dam pułapkę na wszelki wypadek, niech się wypcha. Nie no, strzelec wyborowy po prostu ze mnie jest.
<laughs>
Nigdy nie trafię. O, idą z tej mańki. Bessie, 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 Bessie. Dawaj pod Guardiana.
Ja lecę na lewo.
O, shit. Po mnie.
Biegnę do ciebie.
A, jestem sobie w powietrzu, dzień dobry. Nie mam many, to jest najgorsze.
I tak najlepsza Apollo.
A tutaj pomocy.
<laughs> 10 sekund w ulcie.
No ja lecę.
Nie no, ja raczej tego nie wybronię. Dobra, ja mogę się odsunąć co najwyżej.
No dobra.
No.
No ja nie żyję.
Chyba nie żyjemy. Ale dobra, zobacz, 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 dobrze jest na razie.
A, wytrzymajcie.
O, ja już biegnę.
Padają punkciki.
No, dobra, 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 26,79.
Jeszcze trochę.
Mamy szansę.
Trzymaj tam. Gdzie nie wiem, gdzie dalek jesteś, to masz to trzymać.
O, ten typ. Ej, dobra, oni wszyscy siedzą na midzie we trzech, także my tutaj próbujmy go.
Damy radę.
O! A, prawie zgridował. Kurde, stun. Dobra, mamy to. Trzy są nasze.
Dobra.
Ktoś pójść na lewą szybko.
Idę.
Dobra.
O. Już przejęli to.
Dzik, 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 dzik. No dzik, do boju, dziku. Mój dzik nic nie zrobił.
Oho.
O, ho. Dobrze, tu naspamowałem tymi pułapkami. Ale dobra, dobra, dobra. Już jest prawie remis. Ej, no, że też oni mają tyle z tych skoków z dupy. O. Przyszedł Thor, walnął mnie młotem, nara.
Musimy to obronić.
A ja nie wiem, co mogę kupić. Kupię cokolwiek. Chyba kupiłem jakiegoś Dorana.
Nie.
Nie, 20, 21.
Nie, ale leć przejąć lewą stronę.
Biegnijcie na lewą, ja spróbuję na midzie ich zatrzymać. Szybko, szybko, szybko. O.
Ja lecę za tym, chyba dacie radę, nie? Albo dobra, tam jest jeszcze Kali.
Dobra, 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 dobra.
O nie, 8 punktów, przejąć to!
Mamy mida, mamy mida.
Mamy lefta.
Ale zajebiście.
4 punkty.
Lol, ale <laughs> o, przed moją pułapkę, frajer. Aaaa! O nie, o nie, o nie, tylko nie ty. No idź sobie, proszę ziom.
6 punktów mają. 4!
A, 3, 2.
Trzymać! 2!
I zesrali się.
Jest! Kto wygrał?
My.
My!
My. Najlepsi, victory.
A,
Wow, to za emocjonujący pojedynek. To by było na tyle. My się z wami żegnamy. <laughs> First win of the day. Dobra.
tak.
No, także cześć, trzymajcie się.
No siema.
Pa, pa!